Hej widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Doors. A jeśli ty chcesz zagrać ze mną w Doors, to ważne, to jeśli tak chcesz, to napisz w komentarzu swoją ulubioną postać z gry Doors i swój nick z Robloxa. A będziesz miał pewność, że zagrasz ze mną w Doors. Ja wybiorę 11 osób. Na pewno nie będzie więcej niż 11. I właśnie zagram, dodam 11, wyślę im zaproszenie i zagramy w Doors. Więc pisz komentarz, pisz swoją ulubioną postać i ogólnie zaczynajmy. Popcorn w rękę, wszystko fajnie. A ja już gram. Bum. Dzisiaj ogólnie spróbuję dojść do Rooms, czyli aż 1000 dodatkowych pokoi, ale na pewno ich nie przejdę. Jak będzie 11, jak będzie 11 komentarzy, ja wybiorę, Boże, mogę kupić wszystko, ale wszystko to nie kupię. I wybiorę właśnie 11, to wtedy jak będziemy właśnie grać w Doorsy, to nie będziemy szli do Rooms, ale będziemy tak sobie normalnie przechodzić. Jeśli ktoś wie, o co chodzi w setnym pokoju, to proszę mi powiedzieć. W ogóle ja w setnym pokoju nie wiem, czy my mamy razem zbierać te pudełeczka. Te takie żelazne jakieś tam pudełeczka i razem się to liczy u wszystkich, czy mamy zbierać jednoosobowo, że jedna osoba musi znaleźć jakieś 5. W ogóle tam nie było 5, tylko jakieś 20. Więc chyba chodzi w tym o to, żeby kilka osób to brało, szukało. I ogólnie ja ci nie będę wytrychów marnował na jakieś skrzyneczki, tylko do roomsów właśnie, bo tam trzeba 2 wytrychy i czaszkowy klucz. Czaszkowy klucz chyba kosztuje 400 czy tam więcej. A i żeby też zagrać, napiszcie w komentarzu, czy macie już achievement Please Donate. Bo Please Donate też jest maksymalnie wzięliście, zdonatowaliście Jeffa. Widzowie, jeszcze jedno, wyczekujcie, bo niedługo na moim kanale pojawi się nowa nuta o nazwie Przez Twe oczy zielone, wersja Doors. Już nad nią pracowałem, stworzyłem całą piosenkę, nagrałem tę piosenkę i jestem w połowie, już stworzyłem te obrazki, ale teraz muszę jeszcze te obrazki zmontować.
W piosence się 4 razy śpiewa refreny. Każdy refren taki sam i są 3 wzrotki. Tutaj na lockpicki to ja nie otwieram. Lockpicki chyba można maksymalnie 2. I jeśli jakieś 11 osób zgłosi się jeszcze, to sorry widzowie, że tak zmieniam, co wy musicie napisać, ale to będzie już ostatnia zmiana, żebyście napisali swój nick z Robloxa, ulubioną postać, czy macie achievement Please Donate i czy chcecie hard mode, czy zwykły mod. Czyli ten, co teraz ja gram, bo ja teraz nie gram hard mode, tylko gram ten zwykły. Bo ja nie umiem w hard mode przejść Seeka. Dobra, tworzę. Lecimy do 14. Nie wiem, czy ja mam u Jeffa kupować krucyfiks, czy może nie. To trochę trudno. 15. 16. Może jeszcze kiedyś nagram odcinek, gdzie właśnie nagrywam z widzami Rainbow Friends, a nie Doors. Może taki odcinek się nie pojawi. Na przykład jutro, albo nie wiem kiedy. Bo nie wiem też, czy dzisiaj będzie właśnie Doors z widzami, czy nie, bo nie wiem, czy w ogóle wbijecie te 11 komentarzy z waszą nazwą i z właśnie ulubioną postacią. Ej, ale czy mi się dobrze wydaje, czy jak się otwiera te skrzynki, to tam jest chyba lockpick jeszcze. Ja tak miałem. Nie. Czemu nie ma lockpicka? Ej, okradziono mnie na lockpick, a ja zawsze jak otwieram takie skrzynki, to był tam lockpick. 18. Dobra, najwyżej u Jeffa sobie kupię krucyfiks. Ten wytrychy. Tam kosztują 150. Był psyt. Tylko chcę stąd wyjść. Psytuś. Dobra, widać, że jak wszedłem, to już go nie ma. Już sobie poszedł.
A dobra, bo tu jest jeden pokój. Myślałam, że to są dwa pokoje. Znaczy więcej pokoi takich małych. Mam, widzowie, do was pytanie. Możecie napisać pod filmem z właśnie widzami, czy ile drzwi jest w Doors? Odpowiedź A 100, odpowiedź B 10 i odpowiedź C nie wiadomo. Ja powiem wam poprawną odpowiedź na figurze albo na siku. Dobra, na siku. Jak skończę sika, to powiem wam poprawną odpowiedź na to pytanie, a wy piszcie komentarze. Tylko że pod tamtym filmem. Jeśli ktoś chce, to może teraz. Jeśli ktoś chce, może teraz, ale może też pod tamtym filmem. Niektóre osoby, jak to oglądają, to może być już tamten film, więc mogą po prostu przełączyć. Napisać, a później tu wrócić. Nie wiem, ile mi zajmie przechodzenie Doorsów. No na pewno trochę długo. Na pewno Roomsów nie przejdę. Boże, zapomniałam, że ja dzisiaj nie przechodzę do Doorsów, tylko lecę do Roomsów. 26. Ej, a teraz będzie wytrych, czy będzie witaminki? Kurczę, witaminki. Okej, zbieramy kaskę. 28. No z tego to już 150 jakieś będzie. Szkoda tylko, że nie wiem, ile kosztuje ten klucz. Nie wiem, czy krucyfiks będę kupował, czy nie. Kurczę, no teraz jest ciemno.
W dzisiejszym filmie będzie bardzo mało urwań. Właściwie to w ogóle nie będę tego zatrzymywał. Tylko zobaczycie to. Słyszałem, że na początku w Rooms chyba jest jakaś darmowa latarka, która podobno się szybko wyczerpuje. Nie lubię, jak mi świeczka gaśnie, bo mam psyta, on mi nawet psyt nie robi. O, okej. To nie to? To. Okej. 31. On psyt był. Znaczy Screech. Czemu ja na niego mówię psyt? Psyt. Co? Przecież nie był psyt. 32. Mi się wydawało, że tych obrazów jest więcej. A to po prostu by to. Bo ja miałem tak, że tutaj był jeden obraz, a to były trzy. Ale mi się wydawało, ale ja przy tym zobaczyłem, bo te okna porównałem do obrazu. Myślałem, że te okna są jakieś obrazki. I myślałem, że normalnie tu jest 6 obrazów. Według mnie w Doors powinien być achievement zdobycia równego 1000 tych takich monet. Ja mam teraz 830. A powinien być achievement. Nic nie jest, dobra. Za równo 1000. I niektórzy pewnie powiedzą, że właśnie taki achievement jest i czemu ja to mówię, skoro taki achievement jest. Ale nie, bo ja zdobyłem równo 1000 jakoś wczoraj i nie było tego achievementu. Niedługo będę musiał powiedzieć tą zagadkę. No bo teraz za chwilę skończę Sika, przyciszę sobie. Bo przy Siku nie trzeba mieć dźwięków. Okej. Co się patrzycie, gówniarze oczka? Dobra. Bum. Przód, przód, przód. Okej, łapki. Czy ja słyszałem? Aaaa! Kurczę. Papatki.
Seek ma aż dwóch przyjaciół. Ma przyjaciół rączki, przyjaciół oczka. Nie wiem, czy ma jeszcze trochę, chyba już nie. A, zagadka. Akurat dobrze się ten pokój trafił, bo nie. Jeśli ktoś odpowiedział, że drzwi jest 100, to to jest błędna zagadka, bo na przykład patrzcie. To nie chodzi o te drzwi, gdzie są tutaj numerki, tylko chodzi też o te drzwi, gdzie to nie ma numerków. Chodzi też o te zabarykadowane drzwi, więc nie wiadomo, bo różnie się to trafia. Ktoś może mieć taki jeden pokój, właśnie z takimi czterema drzwiami, ktoś dwa takie pokoje, ktoś nawet pięć takich pokoi, a ktoś może mieć w ogóle tak, nie mieć takich pokoi, albo jeden. Okej, dobra. Szafeczki. Złotko. 900 już. No i się podświetliło. Co na samym dole? Dobra, zobaczę, co tam jest. Mam nadzieję, że bez lockpicków. A fajnie, tego się nawet nie da otworzyć. Boże. Jeszcze brakuje 5 do końca. 9. Do 49. 56, 46. Nie tutaj, bo wtedy będzie w dupę. 47. 48. Boże! Przecież szedłem do szafy, już to kliknąłem. Widzieliście to, widzowie? Ja już to kliknąłem. O mój Boże, no. Dobra, tutaj mam jeszcze trochę tych szybkich. Że już kliknąłem tę szafę, no. Dobra, to będzie na tyle, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Napiszcie w komentarzu, czemu nagle już tyle osób jest, jak ja wcześniej nie było, bo miałem private server.
Dobra. Grałem Super Hard Mode, ale miałem kilka razy Jeff the Killer, nigdy nie przeżyłem. Więc może jak będę już grał z widzami, to będę miał właśnie już Jeff the Killer. Mam, że Ambusha, oczka, dupę i tego Hajda. I tutaj no z tego, co robił psy zapomniałem, i Rasha miałem w krucyfiksy, bo to takie co. A dobra, tutaj nie mam tego robionego. A, mam tylko Rasha i Screecha. Może złapałem w krucyfiksy. Pamiętajcie, że to takie te obramowania, co myśli ktoś złapał kogoś z krucyfiksa. Mam w ogóle Sika, bo ja Sika też znalazłem. O. Dzisiaj przetrwałem od Hajda, nie wiem jak, nie wiem w ogóle jak. Error jest też ładny i żałuję, że Mid Jack, którego znalazłem w szafie, <clears throat> nie ma w ogóle żadnego obrazka. <clears throat> Dobra, widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku. Może dzisiaj, jak będę grał z wami, widzami. Pa!